List Jarosława Kaczyńskiego w obronie Jana Pawła II. W liście do członków PiS-u Jarosław Kaczyński napisał list z okazji przypadającej w najbliższą niedzielę rocznicy śmierci Jana Pawła II. Dziękujemy Panu Bogu za ten niezmierzony dar, jakim dla Kościoła Polski i świata był i jest papież Polak. Oraz upamiętniamy wielkiego rodaka, który zasiadł na stolicy Piotrowej, ale także stajemy w obronie jego czci i dobrego imienia. W niedzielę 2 kwietnia wypada Niedziela Palmowa, ale też 18. rocznica śmierci Jana Pawła II. Tegoroczna rocznica przypada na czas szczególny. Dziękujemy Panu Bogu za ten niezmierzony dar, jakim dla Kościoła Polski i świata był i jest papież Polak. Oraz upamiętniamy wielkiego rodaka, który zasiadł na stolicy Piotrowej, ale także stajemy w obronie jego czci i dobrego imienia. Stawanie w obronie Jana Pawła II to sprzeciw wobec kampanii, insynuacji i pomówień wymierzonych w papieża Polaka. Podważanie autorytetu papieża to próby podważania, autorytetu, które nigdy wcześniej nie miały tak napastliwej i przewrotnej formy. Dowody zebrane w reportażach uznał za haniebne ataki, a autorom materiałów zarzucił nierzetelność, opieranie się na dokumentach wytworzonych przez komunistyczny aparat terroru, czy interpretowanie źródeł według z góry założonej tezy, co jest bardzo poważnym zarzutem wobec dziennikarzy, którzy pełnią zawód zaufania publicznego.
Moralne zdegradowanie papieża do poziomu ludzi popełniających czyny pedofilskie to haniebne. Bezpośredni cel tej haniebnej akcji deformacyjnej, oszczerczej, skoordynowanej medialnej nagonki może być tylko jeden: zniszczenie autorytetu najwybitniejszego Polaka w naszych dziejach, zszarganie jego imienia i przemilczanie zasług, moralne zdegradowanie go do poziomu ludzi popełniających czyny pedofilskie. Może to doprowadzić do zniszczenia więzów społecznych, atomizacji społeczeństwa, alienacji pewnej grupy osób czy uczynienia społeczeństwa bezbronnym wobec socjotechnicznych zabiegów oraz niezdolnym do myślenia i działania w kategoriach wspólnotowych. Papież Polak jest ośmieszany, obdzierany z godności i zohydzany. <clears throat> W niedzielę 2 kwietnia w wielu miejscach w Polsce organizowane są marsze w rocznicę śmierci Jana Pawła II w Warszawie, Krakowie, Szczecinie. Będzie mieć miejsce Narodowy Marsz Papieski, który z zapowiedzi organizatorki ma być apolityczny i bez wsparcia instytucji państwowych. Dziękuję serdecznie za uwagę.